Siema, siemaneczko, z tej strony Łukasz, słuchajcie, ja dzisiaj witam was w filmiku, od którego zaczynamy montaż na kanale. Obiecałam montaż już chyba od 2 tygodni i dzisiaj to się pojawia, tak. I słuchajcie, jutro po szkole będzie nowa gra i postaram się jutro zmienić nazwę kanału i jutro też pogadam z Katashim, bo my chodzimy do tej samej klasy, pewnie część z was to wie. No i po prostu pogadam z nim, bo on kupi sobie PS ostatnio. No i będzie sobie live z tej nowej gry z Katashim pewnie na online, tyle wam powiem, że na online. No i po prostu... Co jeszcze miałem tutaj dodać? Polecam zasubskrybować kanał. I jeżeli pojawi się tutaj... Albo dobra, nie będę oprócz łapek, bo nie jestem zbyt znany. Dobra, więc to było na tyle. Cześć!